Cześć, ja nazywam się Roksana Rabczon i dzisiaj powiem Ci, jak jako stylistka paznokci możesz robić dzienne wyniki w wysokości 2000 zł. Dobrze słyszysz, to nie jest żaden scam, to nie są jakieś liczby wzięte z kosmosu, ani jakiś huk słowny. To są realne wyniki, które ja sama osiągałam i takie, które Ty też możesz osiągnąć i dowiesz się tego z dzisiejszego filmiku. Wiem, że dla wielu stylistek w ogóle przekroczenie progu 1000 zł takiego dziennego obrotu to już jest ok, to już jest naprawdę dobry wynik, dobra dniówka, ale pomyśl, że możesz to przebić dwukrotnie. 2000 dziennie. To jest naprawdę realne, osiągalne, wystarczy spełnić kilka kryteriów i Ty tak samo możesz robić takie liczby. Kwestia jest taka, że te 2000 to jest dla wielu osób opłacenie w ogóle czynszu, lokalu, w którym przyjmują. Wiem, że nie każdy ma tak tani lokal, ale pomyśl sobie, że ten jeden dzień sprawia, że masz już lokal za free albo masz prawie że opłacony ZUS. Brzmi to dobrze? Brzmi to dobrze. Także co takiego ja robię, że finalnie udaje mi się osiągać takie wyniki? Temat jest banalnie prosty i tutaj nie ma jakichś odkryć Ameryki, jakiegoś lawirowania na granicy prawa. Nie. Wszystko to są konkretne techniki, które zapewniają przewidywalne efekty. Pierwszą rzeczą jest dobra obsługa klienta. I ja to będę powtarzać jak mantrę, bo dobra obsługa klienta nie tylko sprawia, że budujesz mega stałą bazę tych swoich klientów i tworzysz stabilne, długofalowe relacje, to jest raz, ale dzięki temu więcej zarabiasz. Dzięki świadomie poprowadzonej obsłudze klienta jesteś w stanie więcej zarobić, przeprowadzić profesjonalną usługę, zarówno jeżeli chodzi o usługę stricte paznokcie, czy nawet inny zabieg, jak i obsługę. I to się może wydawać, kurde Roksana, co ty w ogóle gadasz, jak to obsługą można zarabiać? Ano można, już Ci niebawem o tym bliżej powiem, ale drugim aspektem, który robi kolosalną różnicę, jest takim fundamentem pod to wszystko, jest tempo pracy. I tutaj Cię pewnie nie zdziwię, ale robiąc hybrydę godzinę 30 albo 2 godziny lub dłużej, balansujesz w ogóle na granicy opłacalności. Bo to jest tak, że w branży beauty nieważne, czy ty pracujesz u siebie, czy ty pracujesz u kogoś w salonie, w sumie to ty sobie sama wypłacasz pensję. Zwłaszcza jeżeli masz wynagrodzenie prowizyjne. A w większości tutaj tych rozliczeń jest tak w branży beauty, że wynagrodzenie jest albo w całości prowizyjne, albo częściowo. Więc tak czy siak ten czas pracy i ilość przerobionych klientek determinuje Twoją wypłatę.
Więc im krótszy czas pracy, tym możesz przyjąć więcej klientek i tym samym więcej zarobić. Ale zaraz mi tutaj ktoś powie, dobra, ale bez sensu jest dla mnie tempo pracy, bo no ja nawet nie mam pełnego grafiku zbudowanego i ja to w sumie nie potrzebuję ćwiczyć tempo pracy, bo mi odpowiada to, że ja robię tą hybrydę 90 minut. Bullshit. Nawet jeżeli nie masz pełnego grafiku, co teraz jest normą na jesieni, te grafiki wyglądają u wielu osób różnie, to tym bardziej to jest idealny czas na to, żeby sobie właśnie wdrożyć to tempo pracy. Dlaczego? Bo skoro masz na przykład zapełniony grafik na 6 godzin, co nie daje Ci pełnego etatu, to po co masz robić te paznokcie 6 godzin, jak możesz na przykład 4? Te 2 godziny możesz przeznaczyć nie na jakby żmudną stylizację za coś, za co i tak jakby po prostu będziesz miała zapłacone, tak? Te 2 godziny, które nadrobisz na stylizacji paznokci, oczywiście tutaj bez utraty jakości, no bo jakość to jest standard, możesz przeznaczyć, uwaga, na pozyskiwanie tych klientów, żebyś miała tych klientów więcej, żebyś miała te pełne grafiki. Więc nawet jeżeli nie masz aktualnie full bazy klientów, że ci grafik po prostu pęka w szwach, to to jest właśnie najlepszy moment, żeby skracać tempo pracy i ten czas, który normalnie byś poświęciła na stanowisku, zamieniać na czas pracy na przykład na Instagramie, na pozyskiwanie tych klientek. Więc nawet nie ma znaczenia, czy ty pracujesz u kogoś, czy klientki masz z Booksy, czy ci salon zapewnia, czy jesteś na swojej działalności, zawsze to jest opłacalne. Ja słuchaj, pracowałam w 5 różnych salonach i za każdym razem tam ja sobie sama przychodziłam z moją bazą klientów zbudowanych na podstawie mojego Instagrama. Ja po prostu prowadząc swojego Instagrama też pozyskuję moje klientki. To nie są klientki z salonu, tylko to są moje klientki pozyskane moimi działaniami. Więc nawet tutaj pracując u kogoś, jesteś w stanie sama zapewnić sobie dobrą wypłatę, dobry dochód. Także tutaj, skracając ten czas pracy, nie dość, że możesz wykręcać zarąbiste wyniki, to możesz budować sobie jeszcze lepszą bazę klientów, jeszcze bardziej domykać grafik. Nawet jeżeli on teraz nie jest pełny, zamiast siedzieć bezczynnie przy stanowisku, możesz poświęcić to na pozyskiwanie klientek, na budowanie swojego portfolio, na tworzenie kontentu na Instagrama. To jest ogromny potencjał. My wszyscy narzekamy, że nie mamy na to czasu. No to zobacz, ja Ci daję ten czas. Ja Ci chcę właśnie pokazać, jak Ci dać czas i jak Ci dać więcej pieniędzy. Czyli Dobra obsługa klienta i zarąbiste tempo pracy. Co mam na myśli mówiąc zarąbiste? Hybryda poniżej godziny. Hybryda poniżej godziny to jest, uważam, maksimum, jakie jesteśmy w stanie poświęcić na taką usługę. Czyli mniej więcej tak 30 do 50 minut to jest taki spoko czas. To jest spoko czas, dzięki któremu przyjmując w ten sposób klientki, jesteś w stanie wykręcać 2000 dziennego wyniku pod warunkiem, że nie robisz hybrydy za stówkę. I to jest kolejny aspekt, który musimy sobie też wyjaśnić i nakreślić, bo robiąc hybrydę za 100 czy nawet 120 zł, uwierzcie mi dziewczyny, nawet w małych miejscowościach, nie znam Waszych kosztów, ale naprawdę musicie mieć albo jakiś darmowy lokal, albo naprawdę niskie koszty, żeby rozsądnie, przyzwoicie, godziwie zarabiać na hybrydzie, którą robicie za 100 zł. Bo koszty materiałów, koszty właśnie opłacania lokalu, koszty ZUS-ów i różnych innych kosztów składających się na cenę usługi, po prostu ze 100 zł no tam nic nie zostaje za bardzo. Więc Ty sama w branży beauty ustalasz swoją stawkę godzinową. Jeżeli robisz hybrydę, powiedzmy za 150 zł na 2 godziny, no to powiedzmy, że zarabiasz mniej więcej z tego 75 zł, ale brutto. Brutto. Natomiast robiąc taką hybrydę za 150 zł w godzinkę, masz 150 zł za godzinę brutto. Wiadomo, od tego trzeba podejmować wszelkie inne koszty, ale to już jest dwukrotnie wyższa stawka godzinowa. Więc to jest ten mój magiczny przepis na to, żeby wykręcać takie wyniki. I to się wydaje, okej, no dobra, no i co z tego? No i to z tego, że Ty też możesz, tylko musisz wdrożyć odpowiednie procedury. Czyli hybryda poniżej godziny, to bym powiedziała w ogóle to jest takie minimum i zarąbista obsługa klienta. I stara, i lecisz, ciśniesz, wdrażasz te techniki i w sezonie na wiosnę ciśniesz też takie same wyniki. A przynajmniej się starasz do tego dążyć. I generalnie rzecz biorąc, jeżeli chcesz zejść z tego tempa pracy, musisz wdrożyć konkretne schematy, które mówię na swoim szkoleniu z tempa pracy. Konkretne rzeczy, które pozwolą Ci utrzymać jakość, utrzymać tych klientów, którzy stwierdzą, kurde, skoro mogę mieć paznokcie zrobione w mniej niż półtorej godziny, w mniej niż godzinę, to będę do niej przychodzić. Wiesz, ile klientek ja pozyskałam tylko i wyłącznie dzięki temu, że robię paznokcie w godzinę, a nawet i mniej? To jest, mam wrażenie, na nie taki magnes, po prostu to przyciąga jak nie wiem. Te klientki są w stanie zapłacić nawet więcej za to, że ty zrobisz te paznokcie im krócej.
Uwierz mi, to jest teraz taka po prostu siła napędowa w tej branży, że szok. Te klientki po prostu pragną mieć zrobione szybko i ładnie. I właśnie szybko i ładnie uczę na szkoleniu z tempa pracy hybryda w 45 minut, gdzie nie uczę Cię po prostu zapieprzyć jak taka mała myszka, żeby robić tylko szybko, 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 o Jezu, o Jezu i z językiem na brodzie. Nie. To są konkretne schematy, które dają Ci najwyższą jakość, super efekty w krótszym czasie. Więc jeżeli chciałabyś osiągać właśnie takie wyniki, budować stałą bazę klientów i jednocześnie w tym wszystkim robić właśnie takie wyniki 1500, 2000 czy nawet ponad 2000 obrotu dziennego, no to zapraszam Cię na szkolenie z tempa pracy. Tam pokażę Ci moje techniki, na których ja pracuję na co dzień z klientkami, dzięki którym osiągam właśnie takie liczby. Link do szkolenia znajdziesz w opisie, wypełnij formularz i witam na pokładzie. Ewentualnie możesz też napisać do mnie na Instagramie, no i koniecznie subskrybuj mój kanał po więcej dobrych treści, bo pojawi się tu ich mam to już tak porozpisywane, ale spokojnie, szczęście trzeba sobie dawkować, także zostaw subskrypcję, link do wypełnienia formularza o tym, jak robić hybrydę w 45 minut, jak zapisać się na takie szkolenie i co ja w ogóle oferuję w programie tego szkolenia. Masz wszystko w opisie, wystarczy, że klikniesz link poniżej. No i co? Widzimy się na następnym odcinku. Buziaki!